Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, cześć, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj jedno z popularniejszych połączeń w tym samochodzie, czyli Kia XCEED w kolorze Quantum Yellow w wersji BusinessLine z tapicerką Yellow Splash. Zapraszam na krótki film. Kia XCEED, kolor Quantum Yellow, czyli złoty, żółty, wersja BusinessLine, więc felga 18, kluczyk zbliżeniowy. Zaraz zajrzymy do środka, bo tam jest największa różnica w BusinessLine. Mówimy tutaj o tapicerce. Silnik 1.5, 160 koni, akurat w tym wypadku manualna skrzynia biegów. Przyciemniane szyby z tyłu. Te wszystkie nakładki nadają muskulatury temu autu. Czujniki parkowania z przodu. Reflektory full LED. Tak wygląda grill w wersji BusinessLine. Światła przeciwmgielne. Zajrzyjmy do środka. Kluczyk zbliżeniowy. Tu już pojawia nam się tapicerka Yellow Splash. Pełna elektryka. Składanie lusterek. No, z tym kolorem nadwozia te żółte wstawki wyglądają super. Kolejny element tapicerki Yellow Splash, piano black i połączenie z żółtymi wstawkami. Tak wygląda fotel w wersji BusinessLine. Półskóra, w środku materiał i te żółte przeszycia. I po bokach skóra. Konsola środkowa, manualna skrzynia biegów, roletka, cup holdery, podłokietnik. Podłokietnik jest przesuwany. Nawigacja z dostępem do internetu, Kia Connect. Tu również mamy takie wykończenie, połączenie piano black i tych żółtych wstawek. Automatyczna klimatyzacja, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, podgrzewana przednia szyba. Myślę, że na filmie nie będzie widać tych drucików. Te druciki w trakcie jazdy myślę, że też trzeba się dobrze skupić, żeby je zauważyć. Nie stanowi to żadnego problemu, a wygoda podgrzewanej szyby jest naprawdę niesamowita. Tak wygląda tapicerka tylnej kanapy. No, z tym kolorem nadwozia ta tapicerka to idealne połączenie. Podłokietnik, cup holdery, nawiew dla pasażerów tylniego rzędu.
Podłoga dwupoziomowa. Podłogę można albo mieć niżej, tak jak w tej chwili, albo można ją podnieść do góry i w ten czas tą półkę mamy na tym poziomie. I kawałek schowka pod spodem. Kieszenie w oparciach foteli przednich. Fajnie, bo sufit jest czarny, ale te żółte wstawki fajnie rozjaśniają wnętrze tego auta. Fotel pasażera. Regulacja wysokości fotela. Jest regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. Kia XCEED wersja BusinessLine, kolor Quantum Yellow z tapicerką Yellow Splash. Mogę jeszcze włączyć światła awaryjne, żeby pokazać, jak one świecą, i światła pozycyjne. Światło do jazdy dziennej i światła awaryjne. LED. Dzienna lampa. Możemy jeszcze usiąść i pokazać zegary. Kluczyk zbliżeniowy wygląda tak. Zegary analogowe z wyświetlaczem po środku. Duża nawigacja z dostępem do internetu, kamera cofania, automatyczna dwustrefowa klimatyzacja. Taki schowek tutaj mamy. I półeczka na telefon. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy następnym filmie.
Kia, movement that inspires.